Pozwólcie, że to moje rozważanie uczynię w takich trzech odsłonach. W pierwszej chciałbym nawiązać do tego, co mówiłem w konferencji, o tym stawaniu naprzeciwko siebie w pokoju, w pojednaniu, w takiej wielkiej pokorze, bo nie jestem niczym więcej wobec drugiego człowieka niż takim, jakim uczynił mnie Pan Bóg. I chcę się w tym odkrywać, tym, do czego powołuje mnie Pan Bóg. Chcę do tego nawiązać, dlatego że ta dzisiejsza scena z Ewangelii, w tym szerszym kontekście Ewangelii według świętego Łukasza, ona nam pokazuje właśnie takie odkrywanie tego, do czego powołuje mnie Pan Bóg, taka otwartość na Ducha Świętego, który daje mi tę pewność, który, jak to w tych ostatnich dniach stale jest nam przypominane, On odkryje przed nami to, co jest właśnie przed nami. To, co jest ukryte do tej pory i poprowadzi nas. I chcemy to uczynić. Maryja nie otrzymała żadnego formalnego zaproszenia do Elżbiety, ani nawet żadnego polecenia. Idź tam, zrób to. Ona rozeznała, widzi jak jest, widzi co się dzieje, ma fakty, wie o nich i ona na bazie tego podejmuje decyzję, właśnie z natchnienia Ducha Świętego. I to jest to, ta pierwsza rzecz. Chcemy podążać tą drogą odkrywania prawdy, odkrywania siebie w tej rzeczywistości, w jakiej jesteśmy dzisiaj, teraz. Nie odkrywania siebie kiedyś tam. Kiedyś byłem piękny, młody, zdolny do wszystkiego, a teraz, teraz już nie. Teraz też jestem. Może nie piękny, może nie młody, ale zdolny do tego wszystkiego, co stawia przede mną Pan. W inny sposób niż to może myślałem do tej pory. Ale jestem zdolny do tego wszystkiego właśnie w mocy Ducha Świętego. To jest ta pierwsza rzecz. Druga rzecz, gościnność, o której jest mowa zarówno w tej pierwszej odsłonie dzisiejszej liturgii Słowa, jak i w Ewangelii widzimy tę gościnność. To jest takie naprawdę ciekawe słowo, bo odnosimy je zarówno do osób, mówimy o gościnnych osobach, ale też mówimy o gościnnych miejscach. I nie każde spotkanie jest gościnne. Z drugiej strony każde spotkanie możemy uczynić gościnnym i może warto byłoby sobie uświadomić, że gościnność, ja lubię powtarzać, że dobroć należy do mnie. Ja mam być dobry. W tym znaczeniu dobroć należy do mnie, że ja chcę być dobry, chcę Ci dawać dobroć, chcę, aby dobroć była moim podarunkiem i może właśnie trzeba byłoby nam też pomyśleć o gościnności od tej strony. Gościnność, ja jestem gościnny. Chcę być gościnny, mogę to uczynić. Jeden z autorów, rozważając Właśnie w tym temacie ten fragment Ewangelii Świętego Łukasza mówi, że przecież nie nazywamy gościnnością spotkania z akwizytorem, nie nazywamy gościnnością spotkania z domokrążcą. On w jakiś sposób, pełniąc swoją rolę, traktuje nas biznesowo. Ale przecież to wcale nie znaczy, że ja nie mogę być gościnnym również wobec tego człowieka. Że ja nie mogę być gościnny wobec tych, którzy nie przychodzą do mnie, powiedzmy, w otwartości, w szczerości i właśnie z takim, taką życzliwością. Dzisiaj to święto uczy nas najpierw tej gościnności wobec Pana Boga. Widzimy gościnność wobec Pana Boga, no może przede wszystkim właśnie Maryi. Tak? Ona przyjęła Boga do swojego serca tak bardzo otwarcie, życzliwie, w najlepsze miejsce, gdzie mogła Go przyjąć. I podobnie rzecz się ma ze świętą Elżbietą. Ona też przyjmuje Boga. Przyjmując potomstwo, przyjmuje samego Boga, przyjmuje życie. I chcemy tego się najpierw uczyć. Właśnie od tych dwóch kobiet dzisiaj, od tych dwóch kobiet, ale przecież tych przykładów gościnności mamy w Słowie Bożym tak wiele. Zaczynając chociażby wymieniać to od Abrahama na przykład. On jest gościnny, przyjmuje samego Boga i w tej życzliwości udziela ze swego to, co może mieć najpiękniejsze, najlepsze. Ale też w tej scenie widzimy taką nie tylko wobec Boga gościnność, ale również wobec siebie, wobec drugiego człowieka. Być gościnnym to przyjmować kogoś właśnie nie z musu, nie wyrachowania, nie z biznesu. Ja ciebie przyjmę i w jakiś sposób cię wykorzystam. Elżbieta nie przyjmuje Maryi, o dobrze, że przyszłaś, teraz cię wykorzystam, ale przyjmuje właśnie z takiej wielkiej życzliwości, umiejętność takiej życzliwości i pozbywania się wszelkiego, wszelkiego interesu z tego. To jest ta druga odsłona. Byśmy uczyli się gościnności, byśmy gościnność uczynili swoją cnotą. Cnotą, a więc sprawnością. Coś, co może, w czym możemy postępować. Właśnie w ten sposób, jakby nawiązując do tej pierwszej części. Widząc, jak jest, co ja mogę z tym zrobić? W jaki sposób mogę to, co czynię, czy co chcę uczynić, uczynić piękniejszym, szlachetniejszym, no właśnie takim gościnnym. I trzecia odsłona, no nie może się bez tego obyć dzisiaj, w przededniu wyborów. Przepraszam, jeśli kogoś to, kogoś to razi, ale tak powiem, mamy rok nadziei.
I o tym nie możemy zapominać. To jest ten kontekst wszelkich tegorocznych naszych poczynań. Zawsze powinniśmy brać to pod uwagę. Mamy rok nadziei i chcemy się tej nadziei uczyć, poszukiwać tej nadziei i tę nadzieję odkrywamy między innymi w tym, co mówi Maryja dzisiaj w tym Magnificat. W poszczególnych wersetach możemy to źródło naszej nadziei dzisiaj odkrywać. To nie jest tylko ta nadzieja Maryi, ale to jest również przykład dla nas, abyśmy poszukiwali, poszukiwali nadziei, powiem tak, na ścieżkach Pana. Ale w przededniu tych rzeczy, które będą się dokonywać jutro, chciałbym jeszcze zauważyć, powiedzieć jedną rzecz. Jak w soczewce, w tej scenie spotkania Elżbiety z Maryją. Co się dzieje, kiedy się spotyka Bóg z człowiekiem? Co się dzieje, kiedy się spotyka dwoje świętych osób? Bo o nich tutaj jest mowa. Święta Elżbieta, święta Maryja i do tego jeszcze spotkanie obu z Bogiem. Jak w soczewce, powiem jeszcze raz, porusza się świat. Dzieją się rzeczy niespodziewane. I popatrzmy na te jutrzejsze wydarzenia właśnie od tej strony. Wypełnieni Bogiem mamy zdolność poruszania świata. To jest nasza nadzieja. Amen.